Miałam nagrać ten filmik ogólnie dla naszych klubowiczów, ale stwierdziłam, że przyda się pewnie wielu osobom, więc dzisiaj opowiem Wam o takich podstawowych rzeczach, o których warto pamiętać, chodząc na zajęcia agility, o takich rzeczach, które powinniście wiedzieć, jak się na nie wybieracie i co należy zrobić przed, po, w trakcie, więc takie protipy dla początkujących. Tak więc zapraszam Was i pokażę Wam moją rutynę, jak to właśnie wygląda. I teraz jestem z Hają, jesteśmy przed treningiem i idziemy się przejść. I to, co jest istotne, zawsze fajnie sobie przyjechać na taki trening wcześniej, wziąć sobie psa na smycz, pochodzić sobie po okolicy, tak żeby pies mógł zaspokoić swoje potrzeby, żeby mógł się rozruszać, tak żeby nie wyjmować go takiego zastygniętego z samochodu i nie iść z nim prosto na tor, bo nie jest to korzystne dla jego układu ruchu. Tak więc idziemy psa rozbudzić, idziemy z nim na toaletę i przy okazji też sami się rozruszamy, bo w agility biega nie tylko pies, ale biega też człowiek. Szybki spacer mamy już za sobą, więc przechodzimy do rozgrzewki i jak mamy już rozruszanego psa, to serwujemy mu trochę szybszy ruch, ok? Więc możemy na smyczy po prostu pochodzić z nim w kółko, tak żeby sobie pokłusował. Prawo, lewo, robimy sobie po prostu takie koła i jak już mamy porobione kilka takich kółek, to możemy się też przebiec z psem na smyczy truchtem, oczywiście poza torem, gdzieś z boku, gdzie mamy miejsce, tak żeby też trochę rozgrzać siebie. Super. Super. Jak mamy psa, który już jest rozruszany, bardziej rozgrzany, jeżeli jest w stanie ćwiczyć bez smyczy, odpinamy go sobie. Super. I przechodzimy do bardziej aktywnej rozgrzewki. Możemy sobie zacząć od rzucania smaczków. Super. Szukaj. Brawo. Szukaj, szukaj. Tak, żeby przygotować psa na bardziej gwałtowne zrywy i hamowanie. Jak jeszcze mam chwilę i ona szuka, jeżeli chodzi o smaczki, to wybieramy takie bardziej miękkie, to nie może być sucha karma. Tak, żeby po prostu pies z łatwością mógł je przełknąć, pogryźć i po prostu nie musiał chwilę dłuższą ich żuć. Super, brawo, okej. Super, szukaj, szukaj, brawo. A ja. Super, szukaj, szukaj. Super. Brawo, a ja. Super, szukaj, szukaj.
Super! Super fajnie! Super fajnie! Szukaj, szukaj. Super! Do rozgrzewki możemy tak naprawdę używać wszystkich sztuczek, które znamy. Left, left, right, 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 left, left. Super! Ważne, żeby one były w takiej kolejności od najbardziej statycznych do takich najbardziej dynamicznych. Odejdź. Super! Tak, żeby po prostu stopniowo przygotować psa na coraz bardziej intensywny ruch. I też to, co jest ważne, nie przekarmiamy psa, czyli nie jest tak, że wpakujemy w niego pół kilograma jedzenia, bo jak będzie biegał, to po prostu taka ilość na żołądku jest dla niego niezdrowa. Tył, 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 left, prawo. Tył, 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 right. Super. Brawo. Koniec.
Jako nagrody w agility możemy używać zabawki, możemy używać smaczków. Zabawka jest dużo korzystniejsza później, jak pies biega dłuższe sekwencje, ponieważ nie obciążamy mu bardzo żołądka, ale też później wiadomo, jak pies biega dłuższe sekwencje, to tych nagród smaczkowych jest też mniej. Smaczki przydają się przy nauce nowych rzeczy, więc warto je zawsze mieć ze sobą, jeżeli jedziecie na trening. Sama zabawka może być też częścią rozgrzewki, ok? Więc możemy po prostu w ramach rozgrzewki pobawić się z psem. Super! Brawo! Ważne też w agility jest obuwie i nasz ubiór. Musimy mieć ze sobą wygodne buty do biegania, mogą być adidasy, buty tak jak ja mam, z taką bardziej korkowatą podeszwą. Nie biegamy w klapkach, nie biegamy w balerinach, nie biegamy w kozakach. Jeżeli chodzi o ubiór, najlepiej <coughs> ubrać się na cebulkę, tak jak teraz jest zimno, ponieważ jak zaczniecie biegać, będzie Wam dużo cieplej, więc najlepiej mieć na sobie kurtkę, pod sobą jakąś bluzę, tak żeby w razie czego mieć się z czego rozebrać na treningu.
Na wejście na tor wchodzimy z psem na smyczy, ale w trakcie biegania zdejmujemy psu obroże albo szelki, w zależności od tego, co ma na sobie. Chyba że trener powie Wam inaczej, bo są takie ćwiczenia, gdzie psa trzeba przytrzymać, ale standardowo obroże zdejmujemy. Ja zawsze zdejmuję obroże razem ze smyczą, tak żeby mieć komplet. I czego nie robimy? Nie robimy tak, nie odrzucamy tej smyczy za siebie, dlatego że często może się zdarzyć taka sytuacja, że odrzucimy ją w miejsce, gdzie później nasz pies będzie biegł. Czyli przykładowo, zobaczcie, ja odrzuciłam smycz tam, być może nieświadomie to zrobiłam, później pies wybiegnie z tunelu, ze slalomu, potknie się, zaplącze w smycz, więc to nie jest ok.
Najlepiej taką smycz odłożyć sobie na tunel. Tutaj nikomu nie będzie przeszkadzać, nie będzie z tym problemu. Ukradła zabawkę. Nie będzie z tym problemu i też łatwo będziecie w stanie ją zlokalizować. Jeżeli będziecie jej potrzebować raz na końcu zajęć, kiedy wiadomo schodzimy z psem z toru, wtedy też zapinamy go na smycz, ale jeżeli skończycie na przykład jakąś sekwencję, puść, skończycie jakąś sekwencję i trener Wam coś tłumaczy, Haja, puść, to zakładamy psu po prostu smycz razem z obrożą i wtedy mamy psa przy sobie, nie puszczamy psa luzem w przerwie, kiedy ktoś nam coś tłumaczy, dlatego że po pierwsze nie jesteśmy w stanie się skupić, bo patrzymy, co robi pies, czy gdzieś nie odbiegł i nie słuchamy, co do nas ktoś wtedy mówi, zjadasz futro, super. A po drugie, to co jest też niebezpieczne, puść, to taki pies puszczony luzem może zacząć wchodzić na przeszkody, na których nigdy nie był i to też dla niego jest super niebezpieczne, bo jeżeli przykładowo pies wejdzie na huśtawkę, która stoi tam, to z tej huśtawki może spaść, wystraszyć się tego dźwięku i odpracowanie czegoś takiego zajmie Wam wiele miesięcy, nie wspominając o tym, że po prostu może się przy tym skontuzjować.
Jeżeli mamy psa, który już trenuje, biega na przeszkodach, to fajnie, żeby po rozgrzewce, przy tym pierwszym wejściu, kiedy wchodzimy na tor, zanim zaczniemy biegać całą sekwencję, zapoznać go po prostu z tą jedną hopką, na jakiej wysokości jest tyczka, jak wygląda podłoże. Więc ja teraz poproszę Haję o taki zwykły skok na wprost, plus dodatkowo zakręty, tak żeby miała świadomość, jakie jest podłoże i to też jest dla niej dodatkowy element rozgrzewki.
Haja, chodź. Super! Super! Lele, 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 lele. Super! Super! Tik, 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 tik. Super! Zostań. Zostań. Góra, góra, góra. Tunel, tunel. Tunel, tunel. Slalom, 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 slalom. Jest! Super!
Tak. Po treningu zawsze dajemy psu wody po każdym wejściu. I jak pies się napije, to też ważne, żeby z nim się jeszcze raz przejść. To nie musi być nie wiadomo jaki spacer, ale takie szybkie kółko, tak żeby miał możliwość się rozchodzić, schłodzić i wówczas możemy go albo zamknąć w klatce transporterku, jeżeli pies jest przyzwyczajony, albo możemy sobie gdzieś z nim usiąść. Ważne, żeby to było takie miejsce, żeby pies nie widział innych biegających psów. I też wychodząc na przykład poza teren placu z psem właśnie na taki szybki spacer po wejściu, zawsze idźmy w tą stronę, gdzie tych psów nie ma, gdzie one nie biegają, tak żeby pies się nie nakręcał po prostu pomiędzy wejściami, żeby to był taki czas na odpoczynek. I jeżeli gdzieś siadamy sobie z psem, to siadajmy w miejscu, gdzie po prostu nas innych osób biegających nie widać, tak żeby po prostu pies nie szczekał, nie obserwował, tylko w tym czasie sobie odpoczywał. Pamiętajcie, żeby po treningu też dać psu możliwość pójścia na spacer. Nie wspominałam o tym wcześniej, ale ogólnie tutaj, gdzie trenujemy, gdzie jest trawnik, gdzie są przeszkody, nigdy psy nie załatwiają swoich potrzeb. Po pierwsze, uczymy je, że tutaj się pracuje, więc nie ma żadnych dodatkowych zapachów, a po trzecie też jest to ważne pod kątem samego trawnika, który, jak wiecie, jest <laughs> zielony i chcemy, żeby taki pozostał, więc po prostu psy załatwiające tutaj potrzeby załatwią w bardzo szybkim tempie również nasz trawnik i to jest super ważne. Więc po treningu idziemy jeszcze z psem na szybki spacer, też żeby go wyciszyć, schłodzić, nie pakujemy go od razu do auta. I to chyba na tyle z takich podstawowych rzeczy. Jeżeli macie jakieś pytania, to zostawcie w komentarzach i na pewno poradzę Wam, jak się <laughs> dobrze przygotować do pierwszego treningu.